Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym openingu z Trove. Słuchajcie, dzisiaj sobie otworzymy sto skrzyneczek Giant's Winter Chest. W sumie nie wiem, co z nich dropi, ale myślę, że myślę, że coś fajnego powinno z nich dropnąć. Tak mi się wydaje. Uzbierałem ogólnie sto, już pewnie widzieliście w poprzednim y, odcinku z Trove'a. Y, zagrajmy w Trove, że, że po prostu mówiłem tam na odcinku, że y, wydałem na te skrzynki trochę fluxa, więc mam nadzieję, że chociaż troszkę mi się zwróci. Nie wiem, ile ich kupiłem, około chyba czterdziestu, więc no około czterdziestu tysięcy fluxa tak mniej więcej poszło na nie. Może trochę więcej. Mógłbym sobie w sumie za to kupić Radiant Item, ale specjalnie dla Was robię ten opening, tak więc zaczynajmy. Co tu mamy? Omni Style Surprise. O, to coś nowego. Ally Proto Penguin Bot. Uuu, nice. Całkiem fajne rzeczy zaczynają mi tutaj dropić. Na samym starcie już dwie rzeczy. Zobaczymy, zobaczymy ogólnie, jak dalej będzie. Jeżeli będą same style jakieś. Co to jest? E, jakaś czapka. Rudolf Raptor Beanie. Nie wiem, co to jest. Mnie interesują bardziej takie rzeczy rare, więc sobie zrobimy openingi. Dobra. Później sobie oczywiście, albo w sumie nic nie zaszkodzi sprawdzić. Protopen, Protopen jakiś. Protopen. Ale on jest tani, dwieście pięćdziesiąt, what? Kurde, naprawdę strasznie mało. Dobra, do, za, dodamy kogoś do klubu. Dobrze zapamiętałem, dobrze. No i lecimy dalej z otwieraniem. Yy, jeszcze zostało siedemdziesiąt pięć. Perfect Penguin. Więc z nich dropią pingwiny. Czyżby to były jakieś nowe zwierzaki dodane? Ciekawe. Oj, nie tutaj. Co ja w ogóle wchodzę? To zamykamy. Perfect. Perfect Penguin. Czy on się nazywa na pewno Perfect Penguin? Ally. Perfect. Dobra, wpiszemy sobie po prostu Ally. Fuck. Perfect. Nie ma ani jednego takiego? What the fuck? dwadzieścia procent magic damage. Perfect Penguin. Czyżby nikt takiego nie wystawił? Piszmy tylko pingwin. Punch Penguin jakiś. Ty, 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 ty. O, jest ten. trzysta pięćdziesiąt, więc raczej bieda. Ale gdzie jest ten Perfect Penguin?
Jest, widziałem go, dobra. tysiąc pięćset. A dobra, prefect, a nie perfect. No ja to czytam po prostu fatalnie. Dobra, kolejne osoby chcą do klubu, proszę bardzo. Lukas, Kroll, siedem, Bank. Nie mogę go dodać. Yy, ale ktoś ma piękny nick. Jeżeli ktoś lubi się tak nazywać, no to jego problem. Dawid S C B. Dobra, tutaj już ewidentnie kolega zrób restart gry, bo nie mogę dodać. Często jest taki bug właśnie, że nie można kogoś dodać, trzeba zrobić restart gry. No ale dobra, to miał być opening. Tak więc lecimy dalej z pingwinami. Yy, raczej za specjalnie tutaj nie ma się czegoś spodziewać drogiego. Raczej te pingwiny są strasznie tanie. Tu, kurde, ale się ro-, zaczęło... Się posypały osoby, kurde, teraz akurat w takim momencie nie spodziewałem się tego. Plunder Penguin. Uncommon. Całkiem sporo rzeczy tutaj dropi tych pingwinów uncommon. Ale mi ba-, mnie bardziej by interesował jakiś pingwin, yy, rare. Tak, zdecydowanie. Zrobiony, tak? Czyli mogę go dodać. Zobaczmy. Dawid S C B. No i jak? No, zaakceptował, więc jest, y, spoko. Tak, opening skrzynek. Dobra. Tak więc lecimy dalej. Kolejny pingwin. Jej, one są warte tylko tysiąc, a ja wydałem... Jedna skrzynka jest taka w sumie warta tysiąc. Więc, więc po prostu kolejny perfect penguin. One są tanie, one są zdecydowanie za tanie. Jeszcze dwadzieścia pięć skrzynek około, więc dobra, kolejny pingwin. One są super tanie, więc nie sądzę, żeby mi się do czegoś jakoś specjalnie, specjalnie przydały. dwanaście. Kolejny perfect pingwin. No super, tylko że one są tanie. Jak nie mogłyby mi się na przykład raptory trafiać tak często. Ktoś tu chce, żeby go znów dodać. Dobra, jak on ma? Yy. Baran. K. Bog. Boże. Co nie ma go online? Dobra, nieważne. osiem skrzynek otwieramy. Dobra, ostatnie to już raczej nic nie dropnie, tak myślałem. I robimy opening. Właściwie nie opening. Użyję sobie tych pięćdziesięciu styli. Bang, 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 bang. Kolejny poziom.
Już nawet nie patrzę, co dostaję, bo jest tego po prostu całe mnóstwo. Dobra, resztę mogę sobie ogólnie rozłożyć, tak więc... Tak więc sobie jeszcze rozłożymy. Oczywiście, jeżeli Wam się y, podobają openingi, no to możecie lajkować. To bardzo, bardzo pomaga. O kurde, żebym jakiegoś pingwina przez przypadek nie rozłożył. Okej. I sobie podsumujemy ogólnie, co mi dropło. Jakiś łuk. I ogólnie tak. Taki pingwin, trzy rare. Taki i taki. To jest jakaś broń. To mnie raczej nie interesuje. Dobra, ogólnie takie pingwiny mi dropły. No myślę, że tak, no powiedzmy, dobra, sześć tysięcy, no około no dwadzieścia tysięcy fluxa może z nich wyciągnę, może, ale raczej to mało prawdopodobne, żeby się udało tyle zdobyć. Yy, tak więc kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam opening podobał. Zapraszam na kolejne openingi oraz do innych moich serii. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!